Marcin, w jednym z materiałów przed tą galą mówiłeś zupełnie szczerze, że twoim zdaniem to będzie decyzja. To decyzja oczywiście była, ale przyznać trzeba szczerze, że to było raczej jednostronne widowisko.
Ciężko mi powiedzieć, bo nie widziałem tej walki. Byłem w środku, a wiadomo, że ze środka troszeczkę obraz jest zaburzony. Wydaje mi się, że wygrałem wszystkie trzy rundy. Tak mi się wydaje, ale to jest tylko moja opinia.
Jak na gorąco.
Jak według was?
No zdecydowanie wygrałeś ten pojedynek, wygrałeś go jednogłośnie, natomiast chciałem zapytać o odczucia podczas samego pojedynku. Czy ty czułeś, że Zadyma gdzieś zagroził cię w którymś momencie?
Yy, nie wydaje mi się. Raz mnie trafił po takim ciosem, no to poczułem, że delikatnie mnie zamroczył, ale widziałem, że ja kilkukrotnie go zamroczyłem.
Spodziewałeś się, jeżeli chodzi o stójkę, ale przede wszystkim mam na myśli ciosy, pięści wyprowadzane właśnie te, bo to jest zawodowy pięściarz, co by nie było i wydaje mi się, że można było się spodziewać więcej.
Spodziewałem się, że będzie bardziej przebiegły w tych wymianach, w tych akcjach bokserskich. Nie był w ogóle przebiegły, był przewidywalny. Był fejka i wchodził z kombinacją, więc bardzo przewidywalny był.
No właśnie my się spodziewaliśmy, że Zadyma będzie chciał wejść w tą wymianę, w taką, kolokwialnie mówiąc, bójkę i zastanawiam się, czy twój plan na ten pojedynek był podobny, czy to po prostu w ferworze walki podjąłeś te rękawice.
Kurde, nie pamiętam. Chwila, moment. Jestem. Yy, żygać mi się chce, nie będę kłamał. Yy, ze zmęczenia. Yy, o co pytałeś?
O, w zasadzie o twój plan na pojedynek, no bo wiedzieliśmy, że Zadyma będzie się bił.
Plan był taki, żeby schodzić cały czas do prawej strony, atakować frontami, yy, dużo ściemniać i nie bać się z nim wymian, bo wiedzieliśmy, że też będziemy go yy, w stanie ustrzelić w stójce. A w klinczu ładować kolana, ale on miał podobny game plan, bo też wkładał, ale ja mu kilka razy chyba nawet głowę, yy, ściągnąłem na głowę, więc, więc czuję się zwycięzcą w tych wymianach kolanami.
No i było też uderzenie głową, to oczywiście nieintencjonalne.
Przypad, przypad nieintencjonalny, tak. Najpierw on mnie uderzył w pierwszej rundzie, a po, no ja oczywiście nie chciałem mu oddać, tylko po prostu no, w kombinacji ja się pochyliłem, on się pochylił, no i się zderzyliśmy. Przykro mi, że go to rozcięło, no ale taki life.
To on tobie też szybko pokazał, moim zdaniem, wracam do tego, co mówiłem, że e, ta stójka nie taka straszna, spokojnie mogę robić swoje, iść bardziej ofensywnie.
Ja czy on?
Ty.
Że mogłem jeszcze ofensywnie iść?
Że on tobie pokazał na początku, on tobie pokazał to, wiesz, początek, zawsze badanko i tak dalej, widzisz co, chcesz zobaczyć, co on pokazuje w stójce i bardzo szybko tobie pokazał, że tak naprawdę nie ma strachu i można pójść bardziej do przodu.
Tak, zgadzam się. Y, tak właśnie było. Nie chcę odpowiedzieć jednym słowem, więc powtórzę kilka razy po tobie. Tak, pokazał mi, że mogę wchodzić w wymiany. Tak, yy, tak było. Dzięki. Super.
A czy narożnik w ogóle był zadowolony pomiędzy rundami z pojedynku i jakie podpowiedzi pomiędzy rundami padały?
No, mówili, żeby nie wydawać się wymiany i trzymać się game planu. W trakcie walki też przypominali mi, że schodzić do prawej strony, czyli wszystkie założenia treningowe, które robiliśmy.
Czy jest już informacja, ile pay-per-view udało wam się sprzedać?
Yy, na pewno kilka.
Tak?
Yy, wiem, że chciałbyś wyszydzić to, że walczyliśmy na otwartej postaci, ale kilka osób napisało, że
Nie, właśnie nie, właśnie nie. Ale taki był, ale taki był pomysł na to, żeby wasza walka jakby była promocją gali, tak? Czy jest jakaś informacja, nie? Że był skok w sprzedaży, czy nic nie wiadomo.
tak, dostałem właśnie dzwonił do mnie Rafał Pasternak i mówi, że niesamowity skok sprzedaży.
Super.
Mówi top, top seller.
To jest najważniejsze, czyli to był super trafiony pomysł.
Tak.
Ale walka darmowym, na darmowym YouTubie nie jest za darmo.
Podobno było ponad dwieście tysięcy osób na, obserw- na otwartym YouTubie, a
dwieście tysięcy.
dwa miliony.
Aha, bo tak dwieście tysięcy oglądało na otwartym YouTubie, to więcej niż poprzedni cloud, bo na przykład nie działał, nie?
I dwa miliony na pay-per-view. Ty to powiedziałeś. Ja byłem na żywo, więc nie wiem, nie wykomentuję.
Aha, ja, nie, ja niestety nie byłem.
A tak poważnie to miało dla ciebie jakiś wpływ, że stoczyłeś pierwszy ten pojedynek otwarcia, bo chyba dawno nie było takiej okazji.
Co? No, wymiotować mi się chce, zmęczony jestem skrajnie.
To wiem.
Co, co to pytałeś?
Kolega pytał, czy to miało znaczyć, że to była pierwsza walka.
Bo nie walczyłeś chyba pierwszego pojedynku dawno.
Nie, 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 nie miało to żadnego znaczenia. Nie było nigdy, nie było, nie miało to żadnego zmęczenia. Czy to, że jestem taki kurewsko zmęczony, miało na to wpływ? Czy, czy to miało wpływ na to, że jestem tak bardzo zmęczony teraz?
Nie.
A na co? Bo czekaj, muszę powiedzieć, czy to miało wpływ, że walczyłeś pierwszy?
Ale o czym mówisz teraz?
Na co?
Nie.
Nie?
Nie, nie, nie.
Dobra, to nie, to przepraszam. Źle nie rozumiem.
Marcin, to pozwól, że ja zapytam
Przepraszam, nie, nie skumałem pytania, przepraszam.
nie o już walkę, ale o to, co było po niej, o ten statement w wywiadzie. Rozumiem, że teraz Don Kasjo na celowniku.
Kutasio.
Ty to powiedziałeś.
Zgadza się.
Dlaczego Kasjo?
No bo tak, rewanż. Zmazać plamę z honoru. To jest nadrzędny, to jest nadrzędny cel, tak.
Uważasz, że to jest coś, co może się wydarzyć w fejmie?
Tak wydaje, tak wydaje mi się, że to może się wydarzyć w fejmie.
No to rewanż. Jaka formuła rewanżu? Chyba chciałbyś zmienić teraz, nie chyba na te duże rękawice.
Mogą być nawet duże rękawice. Mogą być. No.
Po twojej, przeg- po twojej przegranej z, z Kasjo, Kabol powiedział, że już nie masz drogi do K S W.
On ma teraz trzy przegrane.
No tak.
Ja tak naprawdę w fejmie jeszcze nie przegrałem, bo raz mi oszukali sędziowie i raz się wywróciłem na rękę.
Czyli na razie pasa zwycięstw.
Patrol zwycięstw, zgadza się.
Po twojej przegranej z Kasjem, mówię, że cię szukali, Kabol powiedział, że masz zamkniętą drogę do K S W.
Kutasem. Nie, nie powiedział.
Nie powiedział tak?
Nie, nie, powiedział, że nasze drogi na chwilę się rozchodzą, ale mogą zawsze wrócić.
No dobra, ale no dobrze. Ale chodzi mi o to, że generalnie no, dla ciebie to się bardziej opłaciło chyba, nie? Walczyć tutaj w fejmie, dużo większa rozpoznawalność, większe pieniądze, więc w sumie wyszło to, że przegrałeś z Kasjuszem, to generalnie okazało się dobrze, nie?
No jasne. Błogosławieństwo w ukryciu, tak zwane.
No i super.
Bóg dał.
Jak aktualnie wyglądają twoje relacje z Tomkiem Zadymą i czy miałeś okazję chwilkę ze sobą?
Zawsze na ciebie wypada, ty nie możesz zadawać pytań.
To jest tak zwany wywiad przerywany.
Wydaje, wydaje mi się, że ten wywiad nie ma sensu, kurwa.
Nie możesz.
No, kończmy, kończmy.
Wydaje mi się, że ten wywiad nie ma sensu. Przepraszam, kochani, wymiotować mi się chce. Bardzo was szanuję i kocham was.
Rozumiemy.
Wiem, że jesteście tutaj dla nas, ale
Złego zjadła.
Nasz reprezentant tutaj, Siemko.
muszę, muszę, muszę się, kurwa, zżygać i wtedy może do was wrócę.
Dobra.
Bardzo dziękujemy.
To jest bez sensu.
Zdrówka, zdrówka i gratulacje.
Dzięki, mordy.
Odpoczywaj.
Dzięki, żółwik, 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 żółwik.
Dzięki, dzięki bardzo.
Dzięki, dzięki.